To miesiąc moich urodzin i mam takie refleksje właśnie, jak zmieniło się moje podejście do biznesu w przeciągu tych 20 lat mojej kariery, czyli jak podchodziłam mając 20-30 lat do pewnych rzeczy, a jak podchodzę teraz. I oto takie 4 tematy, które chcę poruszyć. Pierwsze, pieniądze. Jak zaczynałam swoją karierę biznesową, to pieniądze bardziej były mi potrzebne do tego, żeby budować mój entourage, czyli bardziej dla pokazania się, fajne ubrania, fajne ciuchy, fajne wyjazdy, bo wszyscy jeździli, super hotele, czyli bardziej kierowałam się, jakie budują mi wizerunek. Dzisiaj, jak mam 43 lata, do pieniędzy podchodzę zupełnie inaczej. Są narzędziem do tego, żebym ja czuła się dobrze. Czyli wszystko, co kupuję, musi być tylko dla mnie i tak jak spędzam czas, to musi być mój wartościowy czas, tak jak chcę. Mogę chcieć dzisiaj leżeć na plaży, a jutro mogę chcieć gdzie indziej wyjść. I też wszystkie rzeczy, które ja dla siebie kupuję, czy to ciuchy, czy samochody, czy inne rzeczy, muszą sprawiać mi taką turbo radość, bo inaczej po prostu ich nie potrzebuję. Kiedyś też mogłam więcej ryzykować, jeśli chodzi o pieniądze, ponieważ wiedziałam, że mam kupę czasu przed sobą, jeśli chodzi o życie i nie miałam dużo do stracenia. Dzisiaj do ryzyka podchodzę zdecydowanie ostrożniej. Trzecie, jak zmienił się mój mindset? Otóż mój mindset zmienił się bardzo. Wcześniej byłam, nawet robiąc biznes, nie miałam pewności siebie, do końca w siebie nie wierzyłam i tak naprawdę, wiecie, kierowałam się bardzo często ego, bo ono wygrywało. Dzisiaj cenię sobie wolność, wolność od myśli, wolność wyboru, podchodzę do wszystkiego zdecydowanie spokojniej i to jest piękny, piękny stan. I 4, czas. Kiedyś uważałam, Boże, czas, kiedyś w ogóle nie myślałam, że czas jest tak ważnym aktywem jak dzisiaj, a dzisiaj wiem, że czas to jest coś, czego nie odzyskamy, nie cofniemy i nie chcę tracić czasu na niepotrzebne znajomości, na kłótnie, na rzeczy, które w ogóle nic nie wnoszą do mojego życia, bo wiem, że drugi raz nie będzie dzisiejszego dnia, nie będę tutaj siedzieć drugi raz, być może będę, ale nie w tym dniu i drugi raz nie będę miała 43 lata i wiem, że dzisiaj chcę czerpać z każdej chwili coś wyjątkowego, a kiedyś tak nie miałam. Kiedyś potrafiłam na niepotrzebne rzeczy stracić mnóstwo czasu, na niepotrzebnych ludzi, na niepotrzebne kłótnie. Dzisiaj już nie.